Cześć dzieciaki, witajcie w kolejnym odcinku naszej Akademii. Zapraszam Was dzisiaj do ćwiczeń z krzesełkiem. Będziemy sobie wykonywać kilka ćwiczeń na krzesełku, a potem wykorzystamy nasze krzesełko do tego, żeby się porozciągać na ziemi. Mam nadzieję, że wyspaliście się, macie dobry humor i pełno energii do tego, żeby razem ze mną dziś poćwiczyć. Zacznijmy sobie już od razu. Usiądźcie sobie wygodnie, nasze stopy dotykają ziemi. Zacznijmy sobie od ruchów naszej głowy na boki. Raz. Mocno spróbujcie wyciągnąć sobie szyję na te dwie strony. I jeszcze 4, 2. Ok, teraz poruszajmy uchem do naszego ramiona, więc mocno ucho sięga do ramienia. Jeszcze kilka razy. 4, 2, 1. Wyciągnij sobie teraz rękę, przytrzymaj głowę chwilkę dłużej, niech się tutaj szyja rozciągnie. 3, 2, 1. Zmień stronę. Przytrzymaj. 4, 3, 2, 1. Świetnie. Otwórzmy sobie klatkę tak, jak już kilka razy nam się udawało tutaj na krzesełku, czyli zróbmy sobie pozycję krowy i kota, tylko teraz zróbmy sobie ręce na nogach, trzymaj chwilkę i zrób pozycję kota. I znów mocno wyciągnij klatkę w przód i zrób koci grzbiet. I pozycja krowy, wyciągnij swoją głowę do sufitu. I zmiana. I jeszcze dwa razy. Raz. I dwa. Cofnij. Świetnie. Zrób kółeczka klatką. Jedno, obszerne. Próbujemy dotknąć z tyłu oparcia naszego krzesełka. Jeszcze jedno. I w drugą stronę. Bardzo dobrze. Trzymamy. Świetnie. Weź wdech. I wydech, skłon do nóg. Mamy na razie zgięte nogi, trzymaj. I rozluźnij. Teraz do prostych nóg robię skłon. Tu już jest element rozciągnięcia naszej tylnej taśmy. Trzymamy sobie tyle, ile mogę. 3, 2, 1. Rozluźnij. Bardzo dobrze. Wejdźmy sobie teraz do góry. Ustawcie sobie krzesełko tak, żebyśmy mogli złapać się za oparcie. Odejdźcie sobie kawałeczek dalej. Jesteśmy na prostych nogach i teraz mocno wbijamy kręgosłup w dół. Czyli mocno chcemy opadać w kierunku krzesełka. Trzymamy.
Jeszcze 4. Trzymaj, nie poddawaj się. 3, 2 i 1. Świetnie. Rozluźnij. Teraz idź jedną nogą w przód. Dalej jesteśmy obie nogi proste. Jesteśmy w pozycji paralel. I teraz wyciągam znowu ręce na krzesełko i na tych nogach prostych znowu robię to samo. Czyli wklejam mocno mój kręgosłup w dół. Trzymaj. Powinniście poczuć tutaj tylnią taśmę naszej nogi rozciągana. I rozluźnij, zmień nogę. Druga noga teraz idzie w przód i znowu wklejam mocno swój kręgosłup w dół. Starajcie się prostować te nogi, żeby nie były ugięte, tylko właśnie wyprostowane. Jeśli to jest dla Was za głęboka pozycja, możecie wejść zawsze troszkę wyżej. To jest troszkę prostsze, możemy sobie stopniować tą trudność na spokojnie tyle, ile potrzebujecie. Trzymamy. Rozluźnij, złącz nogi, weź wdech i wydech. Bardzo dobrze. Teraz jedna noga będzie ugięta, druga noga idzie z tyłu na kolano i mocno próbuję moimi rękoma dotrzeć do krzesełka. Czyli mocno wbijam bioderka w dół. Świetnie. Trzymamy napięty brzuszek i ręce sięgają do krzesełka. Trzymamy jeszcze 3, 2, 1. Wyciągnij się do sufitu. I jeszcze raz w przód. 3, 2, 1. Świetnie. Zmieńmy nogę. Druga noga ląduje mi przed krzesełko. Druga jest z tyłu zgięta. Mocny brzuszek, biodra w przód i sięgam do krzesełka. Bardzo dobrze. Trzymajcie tę pozycję. Cały czas ręce sięgają w dal, sięgają w dal. 3, 2, 1. Wyciągnij się do sufitu. Biodra opadają jeszcze niżej i znów do krzesełka. Sięgam 3, 2, 1. Rozluźnij. Bardzo dobrze. Możemy sobie wstać, rozluźnić jedną nogę oraz drugą. Bardzo, bardzo dobrze. I teraz na krzesełko położymy sobie jedną nóżkę, czyli na oparcie kładę nogę i próbuję sięgnąć daleko. Trzymamy sobie tę pozycję przez 3, 2, 1 i druga noga to samo. Możecie sobie to powtórzyć kilka razy. Trzymamy równowagę. Jeśli nie możemy zejść niżej, to trzymamy tyle. Świetnie. Trzymaj.
I rozluźnij. Bardzo dobrze. Słuchajcie, dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze zajęcia. To jest wszystko. Myślę, że bardzo szybko Wam zleciały zajęcia, tak jak mi. Jakbyście chcieli wrócić do innych materiałów Telewizji Mazowsze, to znajdziecie je na mediach społecznościowych Telewizji Mazowsze. Dziękuję bardzo i do zobaczenia!